Dane są przerażające. Polacy w ciągu roku produkują około 12 milionów ton śmieci, z czego realnie tylko około 14% jest poddawane przetworzeniu. Każdego roku w naszym kraju zużywanych jest około 7 miliardów toreb jednorazowych, a liczba kupowanych przez Polaków plastikowych butelek stale rośnie. Zaczynamy tonąć w plastiku, a naukowcy prowadzą badania, które wskazują, że zostaje on nawet w naszych organizmach. Na szczęście można to zmienić. Dziś pokażę Wam fantastyczny sposób na ograniczenie produkcji odpadów, a do tego doskonały, maksymalnie ekologiczny produkt, który pozwoli pamiętać o regularnym nawodnieniu. O odpowiednie nawodnienie organizmu oraz ograniczenie plastiku w naszej codzienności może zadbać ten niepozorny gadżet, który trzymam w ręku. To butelka wielokrotnego użytku Ecoperla Ecobott. Jeśli sądzicie, że jedynie jej wygląd jest tu innowacyjny, jesteście w błędzie. Produkt wykonany jest z ekologicznego, w pełni naturalnego materiału. To doskonale oddaje proekologicznego ducha i udowadnia, że można skutecznie walczyć z tworzywami sztucznymi. Butelki jednorazowe to nadal jeden z najczęstszych sposobów zaopatrzenia w wodę całych rodzin. Efekty? Pijąc jedną 1,5-litrową butelkę wody w ciągu dnia, czteroosobowa rodzina generuje prawie 1,5 tysiąca sztuk butelek w ciągu roku. Do tego należy jeszcze doliczyć plastikowe opakowania po kosmetykach i żywności, folie, reklamówki, które trafiają do kosza każdego dnia. Czy naprawdę chcemy utonąć w plastiku? Okazuje się, że przejście na lepszą stronę wcale nie jest trudne i nie wiąże się z podjęciem radykalnych działań. Wystarczy choćby zamienić zgrzewki plastiku na butelkę wielokrotnego użytku. Cała zabawa nie polega jednak na tym, by wybrać byle jaką. Ecoperla Ecobott, o której dziś opowiadam, jest czymś więcej niż tylko butelką. To produkt wytworzony w zgodzie z naturą. Tworzywo, z którego powstała butelka Ecoperla Ecobott, to ekoplastik, powstający w procesach obróbki trzciny cukrowej, czyli surowca odnawialnego. Zielone tworzywo jest odporne na uszkodzenia, trwałe i choć przypomina dobrze znany plastik, to jest biodegradowalne i w 100% nadaje się do recyklingu. Jego produkcja nie powoduje dużego zużycia surowców, co więcej, bilans dwutlenku węgla jest ujemny. Trzcina cukrowa w fazie wzrostu pochłania więcej CO2 niż produkuje się podczas wykonania jednej butelki. Zatem oprócz ograniczenia odpadów, użytkowanie tej perełki pozytywnie wpływa na nasz klimat. Możemy dołożyć swoją cegiełkę do poprawy jakości życia i czystości środowiska przyszłych pokoleń. Czy Ecoperla Ecobott może jeszcze wygrać w jakimś pojedynku z jednorazowymi butelkami? Owszem, jest całkowicie bezpieczna w użytkowaniu zarówno przez dorosłych, jak i dzieci. Nie wytwarza szkodliwych mikroplastików, jest wolna od toksycznych związków typu BPA, bisfenol A czy ftalany, a barwniki zastosowane w produkcji mają niezbędne atesty do kontaktu z żywnością.
Jeśli lubisz oryginalne i designerskie dodatki, na pewno Twoją uwagę zwróci wygląd tej butelki. Ecoperla Ecobott to perełka, dosłownie i w przenośni. Jej faktura przypomina nasze markowe logo, a jej lekkość i zgrabny kształt pozwala zabrać ją ze sobą praktycznie wszędzie. Możesz ją mieć przy sobie w pracy, podczas codziennych obowiązków, spacerów z rodziną, podróży i wycieczek, czy uprawiania sportu na świeżym powietrzu bądź siłowni. Schowasz ją do plecaka, torby lub wygodnie przypniesz karabińczykiem. Dwa dzióbki, wąski oraz szeroki, pozwalają na picie z niej zarówno filtrowanej bądź kranowej wody, jak również soków, koktajli czy smoothies. Co więcej, bardzo łatwo utrzymać ją w czystości oraz dobre wieści, można również myć ją w zmywarce, bez obawy o zniekształcenia czy uszkodzenia. Po wielu naszych testach butelka nadal wygląda tak samo, jest odporna na uszkodzenia, bezzapachowa i nie nadaje spożywanym napojom charakterystycznego zapachu plastiku. Napoje zachowują naturalny smak. Praktyczny gadżet, prawda? Jako marka Ecoperla chcemy wspierać działania proekologiczne i promować produkty oraz technologie do uzdatniania wody przyjazne środowisku. Produkty posiadające znak Think Green with Ecoperla przyczyniają się do ograniczenia wytwarzania odpadów w domu oraz zmniejszenia używanych ilości plastiku. Wybierając produkty z tym oznaczeniem, wspierasz walkę o środowisko. Ecoperla Ecobott to niezwykła butelka, która wesprze Twoje dobre nawyki związane z prawidłowym nawodnieniem oraz dbaniem o środowisko. W prosty sposób możesz przyczynić się do ochrony ekosystemu i zadbać o siebie. Jest lekka, poręczna i bezpieczna w użytkowaniu. Jeśli posiadasz w domu filtr kuchenny, to świetny sposób, by czystą wodę mieć zawsze przy sobie. To dobry moment na zmiany, a z tym gadżetem możesz zacząć już teraz i mieć pewność sukcesu.